Cześć moi drodzy, chciałem pokazać Wam bardzo prosty, ale bardzo ciekawy eksperyment dotyczący zmiany kąta na prostym odcinku nóża. Teraz jesteśmy z Wami na środku nóża, kąt ostrzenia jak widać dwadzieścia stopni i teraz przechodzimy na czubek nóża i zobaczymy, jaki będzie kąt ostrzenia na czubku nóża. Jak wiadomo, zawsze mierzymy kąt ostrzenia prostopadle do e, krawędzi tnącej nóża. Dlatego ustalamy kątomierz w pozycji prostopadłej do, e, do krawędzi tnącej. I mamy tak samo dwadzieścia stopni, tak samo jak na środku nóża. Teraz jeszcze raz przechodzimy na środek nóża, żeby upewnić się, że jesteśmy w tym samym kącie ostrzenia. No i teraz przechodzimy do rękojeści. Zobaczymy, jaki będzie kąt ostrzenia na rękojeści nóża. Widzimy, że tak samo dwadzieścia stopni. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.